Dzień dobry, witam wszystkich serdecznie na konferencji prasowej po meczu pierwszej kolejki Fortuna pierwszej ligi, w którym Stal Rzeszów zremisowała z Chrobrym Głogów trzy do trzech. Jest z nami trener drużyny gości, pan Marek Gołębiewski. Dzień dobry, trenerze.
Dzień dobry, witam Państwa.
I poproszę pana trenera o podsumowanie dzisiejszego spotkania.
Mogę zacząć tak troszkę historycznie, bo każdy mój mecz tutaj na Stali, czy prowadziłem inne zespoły, kończy się wynikiem hokejowym. Dzisiaj trzy trzy, na szczęście urywamy punkt, bo Stal była dobrze dysponowana dzisiaj. My mieliśmy troszkę problemów w fazie bronienia i tracąc trzy gole na wyjeździe, myślę, że ciężko jest o trzy punkty. Ale niemniej jednak cieszę się bardzo z tego punktu. Jest to punkt w debiucie, bo drużyna, która powstaje w Głogowie, to jest drużyna złożona praktycznie z sześciu, siedmiu nowych zawodników, więc, więc ten etap będzie na pewno mm, trwał. Co było widać dzisiaj na, na przykładzie trenera Myśliwca i Stali, gdzie jest powiedzmy dłuższy etap budowania i widać ta e, płynność akcji czy zgranie, już chłopaki e, bardzo dobrze się rozumieją. Więc my mamy, e, każdy tydzień dla nas będzie pracował. Myślę, że możemy z głową podniesioną do góry wracać do Głogowa, bo podróż jest długa. Tyle ode mnie, jak są pytania to.
Dziękuję bardzo. Zapraszam do zadawania pytań.
I to mnie cieszy.
Ja jeszcze jedno pytanko. Piotr Socha, Radio Rzeszów. Jak pan generalnie ocenia Stal Rzeszów jako beniaminka?
No, myślę, że to będzie fajna drużyna, bo ja znam pracę trenera Myśliwca i wiem, jak chce grać. Mieliśmy bardzo dobrze przeanalizowany ich zespół. Grają bardzo nietypowo, grają odważną piłkę, taką jak ja też lubię, tylko na to potrzeba czasu i myślę, że, że można tylko w samych superlatywach mówić. No oczywiście e, granie odważne wiąże się z tym, że się traci bramki, tak? Myślę, że, że tutaj na pewno trener też znajdzie receptę na to, ale myślę, że to jest taka drużyna, która namiesza w tej lidze i fajnie by było, jakby urywała punkty drużynom z czołówki.
Klub tutaj nie ukrywa, że oczywiście celem finalnym, może nie w tym sezonie, jest awans do Ekstraklasy, czy i to prawie tym samym składem. Czy ten skład dałby radę Legii Warszawa?
Nie mnie jest oceniać i wchodzić w kompetencje pana trenera Myśliwca. Myślę, że on zna się na swojej robocie dobrze i wie doskonale, czy ten skład mu da awans, czy nie, więc ja tak skromnie może odpowiem.
Panie trenerze, ja pytanie takie może trochę pół żartem, nie brakowało panu dzisiaj waru?
Był war na meczu.
Ale jakby sprawdzenia wara.
Czy baru? Bo baru to ja nie, ja dziękuję. Waru mi nie brakowało, bo był. Także był sprawdzane były sytuacje, więc na każdym meczu teraz od tego sezonu będzie war. Ja myślę, że sędzia bardzo dobrze sędziował to spotkanie. Nie możemy tutaj, ani jedna, i druga strona nie może mieć pretensji o jakieś y, sytuacje, które miały miejsce na boisku. Myślę, że, że dobre zawody y, pana sędziego.
Dziękuję.
Proszę bardzo.
Mamy jeszcze jakieś pytania?
To ja dziękuję bardzo w takim razie.
Dziękuję i powodzenia dalej.
Dziękuję. Szerokiej drogi powrotnej.
<clears throat> Dziękuję bardzo.
Witam w drugiej części konferencji prasowej. Jest z nami trener Stali Rzeszów Daniel Myśliwiec. Dzień dobry, panie trenerze.
Dzień dobry.
I poproszę o podsumowanie dzisiejszego spotkania.
Ciężko mm, spuentować to bardzo krótko, a tak chciałbym bardzo krótko spuentować. To może nakreślę sytuację, w która często y, ma miejsce w piłce, czyli jest drużyna, która goni wynik, mówiąc kolokwialnie. W tej sytuacji była to drużyna Chrobrego Głogów i po jakichś wydarzeniach, akcjach ta drużyna remisuje, czyli teoretycznie jest w takim, mówiąc znów kolokwialnie, flow, czyli w takim pozytywnym nastroju, czując, że może przechylić szalę zwycięstwa na swoją stronę. Chrobry był w takiej sytuacji, mógł być w takiej sytuacji, ale po zdobyciu bramki na trzy trzy, którą w zasadzie sami sobie strzeliliśmy po wrzucie defensywnym, gra na przeczekanie. Bramkarz po naszej kolejnej bardzo dobrej sytuacji po stałym fragmencie gra na czas. I to myślę, że najbardziej, najlepiej oddaje to, jaki był to mecz. Byliśmy, uważam, zdecydowanie lepszym zespołem, który ni- w mojej ocenie nie może być po takim spotkaniu nazywany beniaminkiem, tylko drużyną, która ma możliwości, żeby dominować. Ale oczywiście ta nasza dominacja musi być też na tyle rozważna, żeby nie dopuścić do sytuacji, w której mając korzystny wynik, bardzo szybko, bardzo, nie chcę mówić, że nierozważnie, ale tak agresywnie chcieliśmy finalizować kolejne akcje i myślę, że to było kluczowe, bo wtedy piłka, którą przenosiliśmy bardzo szybko na połowę przeciwnika, zamiast tam utrzymać i tam kontrolować mecz poprzez posiadanie piłki na połowie przeciwnika, pozwoliliśmy sobie na sprawienie, że ta gra była bardziej wertykalna, czyli od jednej bramki do drugiej i w ten sposób chaos, który powstał na boisku, przez nas nie został tak skontrolowany, jak kontrolowaliśmy go przez dwie trzecie meczu, może nawet około siedemdziesięciu minut. Także podsumowując, czujemy duży niedosyt, bo zasłużyliśmy na coś więcej niż tylko jeden punkt i tylko trzy zdobyte bramki. Dziękuję.
Dziękujemy. Zapraszam do zadawania pytań.
Piotr Socha, Radio Rzeszów. Czy w takim razie będzie pan zachęcał swoich zawodników wtedy, kiedy prowadzi do wyrachowania, bo zawsze pan mówi swojej drużynie, że mają wolną rękę do tego, że rozgrywają, a sytuacja taka jak dziś powtarzała się, no jednak może nie często, ale zdarzała się w poprzednim sezonie, że prowadząc traciło się bramkę albo trzeba było gonić wynik, jak dzisiaj dwa razy.
To była też kwestia w tamtym sezonie, jeżeli mogę się odnieść. W tamtym sezonie byliśmy zdecydowanym dominantem, który chciał Mówiąc kolokwialnie, zabijać mecz, czyli w momencie, kiedy mamy przewagę jednej bramki, przeciwnik nie ma nic do stracenia. My potrzebowaliśmy kolejnej, żeby nie tworzyć tego chaosu. Teraz wiedząc, że mierzymy się z silniejszymi przeciwnikami, też chcemy nauczyć się mechanizmów, które pozwalają na to, żeby ten mecz kontrolować, co nie znaczy być asekuranckim, tylko robić to w sposób bardziej mm, taki precyzyjny taktycznie, bo skąd się wziął ten chaos? My chcieliśmy przenieść piłkę na połowie przeciwnika, ale nasi napastnicy, czyli w, w pierwszym wyjściu Prokic i Michalik, oni bardzo często schodzili po piłkę, tworząc dylemat dla bocznego obrońcy drużyny przeciwnej. I w, po zmianach i po tych, jak bardzo szybko przechodziła piłka z naszego pola karnego w okolice pola karnego przeciwnika, nasi napastnicy nie mogli się dobrze ustawić, tak żeby wykorzystać tą przewagę i stąd brał się ten chaos. Czyli nie możemy mówić, nie chciałbym mówić o czymś abstrakcyjnym, tylko takie konkrety i my o takich konkretach będziemy rozmawiać, jak w dalszym ciągu kontrolować mecz, używając właśnie takiego języka piłkarskiego, a nie tylko i wyłącznie zrzucając odpowiedzialność na piłkarzy albo strofując ich, bo my nie chcemy się strofować, my chcemy cały czas być ofensywni, a tą ofensywną grę takimi detalami, powiedzmy taktycznymi jesteśmy w stanie opanować bez rozmowy o emocjach. Mam nadzieję, że na tyle klarownie wyjaśniłem, o co mi chodziło, że pan zrozumiał.
Łukasz Szczepaniak, Gazeta Super Nowości. No i trenerze, bardzo fajnie oglądało się pański zespół. No i też trener troszeczkę odpowiedział mi na pytanie, bo po zdobytej trzeciej bramce no, rzucało się w oczy, że po raz pierwszy daliście troszeczkę więcej Chrobremu pograć w piłkę. Myślałem, że może e, piłkarze dostali sygnał, aby przyjść do ataku szybkiego. Już wiem, że tak nie było, że po prostu zabrakło kontroli e, spotkania w drugiej linii, w drugiej linii, prawda? Ale no jednak rzuciło się w oczy, że e, to spotkanie wyglądało tak, jak do tej trzeciej, trzeciej bramki.
Zawsze powtarzam, to też mieliśmy po sparingu z, z Piastem Gliwice. Trener Fornalik po meczu podszedł, powiedział do nas, do mnie w zasadzie, że fajnie gracie. Ja mówię, odpowiedziałem trenerowi, że fajnie wygrywacie. I on wtedy też przyznał, że nie zawsze lepsza drużyna wygrywa. I ja też mam takie poczucie, ale fajne mecze dla mnie to są takie, które wygraliśmy, bo możemy się cieszyć z, z dominacji, możemy się cieszyć z różnych elementów taktycznych, osiągnięcia, osiągnięcia celów, ale najważniejsze i najfajniejsze dla nas będzie zawsze wygrywanie.
I dominacja od pierwszej do ostatniej minuty.
Nie chciałbym nadużywać tego słowa, ale naszym celem jest grać w piłkę, grać na połowie przeciwnika, dlatego to będzie coś, co chciałbym, żeby nas cechowało, ale nie tylko cechowało, tylko dawało nam punkty.
I mniej tracić bramek.
Jeżeli miałbym do wyboru wygrać cztery do trzech, a jeden do zera, to zdecydowanie wybierać cztery do trzech.
Choć też trzeba przyznać, że parę kontrataków było naprawdę ciekawych i zabrakło ostatniego podania.
Zdecydowanie. I tutaj też kwestia, można w ten sposób wyjaśnić też brak precyzji, bo to nie jest tak, że piłkarze są nasi za mało precyzyjni, żeby na poziomie fun- pierwszej ligi funkcjonować, tylko ze względu na tą wertykalność gry, czyli bardzo szybkie przenoszenie piłki z bramki do bramki, to jest też koszt, koszt energetyczny. Dużo sił tracimy i przez to precyzja maleje na pewno.
Panie trenerze, gdybyśmy mieli, gdyby pan miał coś, co do poprawy jest, powiedzieć, co do poprawy jest przed kolejnym meczem, drugim meczem waszym, w następnym meczu, to, to, to który element ewentualnie?
Myślę, że utrzymanie przy piłce na połowie przeciwnika, jesteśmy mocni w tym elemencie, ale musimy pamiętać, że pomimo większej inicjatywy do pressingu, tak jak to było w sytuacji drużyny Chrobrego po tym, jak stracił bramkę na trzy do dwóch dla nas, to większa presja, yy, presja przeciwnika nie powinna powodować, że uciekamy się do tego łatwiejszego rozwiązania bezpośredniego, tylko tym bardziej powinniśmy pokazać naszą, nasze umiejętności, nasz, nasz styl pod presją, bo wtedy on jest, yy, myślę, jeszcze bardziej atrakcyjny do oglądania, a na pewno da nam skuteczność. Kwestia tego, jak bardzo szybko się do tego zaadaptujemy.
Czy, czy ten Chrobry dzisiaj taki, no, że nie dało się go po prostu wypchnąć, powiedzmy, od, od własnej bramki bardziej? Jak to w pana opinii jest?
Myślę, że przez siedemdziesiąt minut Chrobry był bardzo blisko swojej bramki, ale to jest właśnie sztuka, mhm.
No tak, tylko były takie są momenty, po których właśnie później bramki padały dla rywala, nie?
Tak jak powiedziałem, możemy wziąć pod uwagę analizę otwarć gry przeciwnika. Na początku próbował rozegrać na krótko, później takim schematem też wyjścia przez Stebleckiego, który schodził w boczne sektory po to, żeby zgrać bezpośrednio piłkę w środkowy z powrotem i, i, i to na jakimś poziomie funkcjonowało, a od pewnego momentu Chrobry nawet nie próbował rozgrywać ze swojej, ze swo- od swojej bramki piłki, tylko grał bezpośrednio i próbował po prostu z wytworzonego w ten sposób chaosu szukać swojej bramki. I tutaj ciężko jest opanować piłkę i na tyle szybko ustawić się w swoim, ust- przejść do swojego ofensywnego ustawienia, żeby tę piłkę posiadać. Przestrzenie są mniejsze, czasu na to jest mniej, dlatego to nie zawsze jest możliwe, ale oczywiście to nie znaczy, że nie będziemy próbować tego zrobić.
Dziękuję bardzo.
Panie trenerze, Przemek Lubański, obserwator sportowy. Mam takie pytanie, bo trener powiedział, że nie zasłużyliście na miano Beniaminka. To czasem Z poziomu murawy wydaje się, że wy zapłaciliście dzisiaj dokładnie frycowe, takie słynne frycowe beniaminkowe, bo można powiedzieć, że wszystkie trzy bramki straciliście po własnych błędach, nawet indywidualnych, już nie mówię w finalnych momentach, ale czy to nie jest tak, że to, co czasami już w drugiej lidze wam uchodziło na sucho, teraz właśnie przeciwnicy taką grą mogą to wykorzystywać już bezbłędnie?
A jakie błędy indywidualne pan odnotował przy tych bramkach?
No, wydaje mi się, że przy drugiej, przy drugiej bramce ta ręka można było lepiej zachować się chociażby przy obrońcy, a wcześniej chyba strata piłki w środku pola, która była jakby konsekwencją wcześniejszą, no i tak by można to rozkładać.
Pierwszą bramkę straciliśmy z...
Przepraszam, drug, przy drugiej bramce.
przy drugiej bramce, to był rzut karny, czyli cały czas mówimy o tej samej.
Tak, ale wcześniej była strata piłki i potem uderzenie w rękę. Rękę można było jakoś, obrońca dość szeroko ją rozkłada.
To, że straciliśmy piłkę i ten błąd wynika nie tyle, że jesteśmy beniaminkiem, tylko że chcemy grać ryzykownie i to jest naszą, powiedzmy, czymś, co ma nas cechować, czyli nie będziemy uciekać się do prostszych yy, środków. Trzecia bramka, jeżeli możemy od razu też przeanalizować na szybko, to jest w zasadzie zbicie piłki przez Bugajdisa, gdzie jeden z naszych obrońców niefortunnie skierował ją do bramki. Także nie chcę mówić, że to jest kwestia beniaminków, tylko szybkiej reakcji, co przy takim chaosie, o którym wspominałem wcześniej, zdarza się na każdym poziomie, bo widzieliśmy to na poziomie Ligi Mistrzów. Pierwsza bramka, sytuacja pięć na trzy dla nas, jedna przebitka, druga przebitka. W kluczowym momencie, kiedy mm, Paweł Oleksy blokował uderzenie, się w zasadzie poślizgnął. Także nie wiem, czy poślizgnięcie to cecha Beniaminków.
No tak jakby to jest właśnie to, tu ręka odstająca, tu poślizgnięcie, to są takie, to nie są błędy piłkarskie stricte, to są takie troszeczkę, bym powiedział, pecha, takie frycowe, trochę beniaminkowe.
Mhm. Myślę, że to jest kwestia, nie chciałbym sprowadzać tego do pecha, ale rozumiem prawdopodobnie, do czego pan zmierza i tutaj y, chciałbym tylko wykazać różnicę, albo inaczej zwrócić uwagę na różnicę, bo w drugiej lidze tempo jest mniejsze, szczególnie w trzeciej tercji, czyli w tej tercji blisko bramki przeciwnika, czy naszej bramki, jeżeli jesteśmy w ataku, to bramki przeciwnika. I tu się zgodzę, że tu mamy rezerwy, ale one nie wynikają z tego, że jesteśmy, nie wiem, brakuje nam umiejętności, brakuje nam tej szybkości, tylko przestawić się, to oczywiście to będzie coś, co nie chciałbym, żeby generowało na stratę punktów, ale, ale zrobimy wszystko, żeby tym Beniaminkiem nie być nazywanym, pomimo tego, że prawdopodobnie komuś się wymsknie.
Mamy jeszcze jakieś pytania? Nie widzę w takim razie. Dziękuję panie trenerze. Dziękuję państwu za udział w dzisiejszej konferencji.
Dziękuję bardzo za przybycie.
Zapraszam na kolejne spotkanie.